Jestem po ogromnych emocjach. Teraz akurat dopiero zaczyna mi schodzić, ale no po prostu w głowie się nie mieści to, co się przed chwilą wydarzyło i no jestem po prostu mega szczęśliwy, no to nie ogarniam po prostu. No mam plan, żeby jechać dookoła świata i śpiewać dla ludzi. Chciałbym nagrać płytę, nagrać drugą, trzecią, czwartą, piątą. I no ja do końca życia będę śpiewał i będę zajmował się muzyką. To jest dla mnie po prostu największą pasją, to nigdy się nie zmieni. Ja mam teraz na głowie, żeby nauczyć się, wykształcić sobie lepszy głos klasyczny, ale równocześnie mogę w innych stronach iść. Na pewno jak chodzi o płytę, to bym chciał taką różną, że to światłocienie to będą takie utwory w takim rodzaju, ale też chciałbym mieć na przykład, nie wiem, to klasyczny głos pomieszany z rockowym alternatywą i z takim bitem, powiedzmy, nawet rapowym. Chciałbym nadrobić na moją pracę w szkole, bo już mnie nie ma trochę czasu. I mam tam dużo pracy na mnie czeka i muszę tam wrócić jak najszybciej i to zrobić. I need to catch up. Chciałbym wam serdecznie podziękować, bo że nie tylko Michał mi dał tą szansę, ale wy dajecie mi tą szansę teraz. I was serdecznie pozdrawiam, was wszystkich całuję i wam dziękuję.
Lubi, kiedy nad nami panuje ciemność. Dobre myśli wywiało dawno na zewnątrz. Bez światła nie będzie nas.